Cześć, z tej strony Łukasz. W tym materiale zajmiemy się rejestracją w projekcie NASDACOIN. Jeżeli jeszcze nie jesteś zarejestrowany, a zainteresował Ciebie ten projekt, to zapraszam do mojego teamu, korzystając z linku, który znajduje się pod filmem. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy rejestrację, przygotuj sobie kartkę oraz długopis. Zapiszemy na niej ważne informacje. Inne platformy tego typu do pełnej weryfikacji wymagają skany dokumentów. Aby się zarejestrować na platformie NASDACOIN, potrzebujemy tylko i wyłącznie telefonu do weryfikacji konta oraz zaproszenie innego sponsora, ponieważ logując się bezpośrednio z platformy, automat wylosuje nam zupełnie przypadkowego, z którego możemy być niezadowoleni, a zazwyczaj tak jest i losowe osoby nawet nie kupiły ani jednego kontraktu inwestycyjnego. A o polecaniu i budowaniu Twojej struktury nawet nie mówię. Taka osoba w razie Twoich pytań nie będzie w stanie Ci na nie odpowiedzieć. O ile uda Ci się, że będzie to Polak, ponieważ na tej platformie są również inne państwa, bo jest to platforma ogólnoświatowa. No więc jeżeli już mamy link od naszego sponsora, to wchodzimy na niego, który umieściłem pod filmem, jak i również na blogu. Jeżeli chcesz być w moim teamie, to również możesz z niego skorzystać. Nie wolno mieć dwóch kont, ale w rodzinie każdy może mieć swoje własne. Po naciśnięciu ukazuje nam się taki ekran. W pierwszej rubryce widzimy naszego sponsora i której nie możemy już edytować. Może się zdarzyć, że naszym sponsorem jest ktoś inny, niż byśmy sobie tego życzyli. Dzieje się tak w przypadku już odwiedzenia witryny z innego linku i w ciasteczkach lub historii zostały zapisane dane innego sponsora. Wystarczy wyczyścić ciasteczka bądź dane tymczasowe i ponownie skorzystać z linku sponsora. W kolejnych oknach już wpisujemy nasze właściwe dane. Myślę, że nie ma tu żadnej filozofii i każdy sobie z tym poradzi, bo proces rejestracji jest taki sam jak każdy inny. W rubryce Name wpisujemy nasze imię oraz nazwisko oddzielone spacją. Następnie login, który może składać się z samych małych liter bądź liter z cyframi. Pod spodem wpisujemy naszego maila i obok go potwierdzamy. W oknie Password wpisujemy nasze hasło, które powinno się składać z małych i dużych liter oraz z cyframi. Obok je również potwierdzamy. Jeżeli już mamy przed sobą kartkę i długopis, warto zapisać login oraz hasło, mimo że będzie ona potrzebna do czegoś innego.
Następnym krokiem jest wybór państwa, czyli po prostu kierunkowy. W przypadku Polski plus czterdzieści osiem oraz dopisujemy numer telefonu, na który zostanie wysłany kod potwierdzający. Więc w okienku obok powinno być wybrane S M S. Wciskamy przycisk Register. S M S powinien dojść błyskawicznie. Jeżeli nie otrzymałeś do pięciu minut, sprawdź, czy w okienku Phone jest prawidłowy numer. Jeżeli tak, to spróbuj nacisnąć Resend S M S Code. Jeśli nadal nic nie doszło, to spróbuj zmienić numer telefonu. Generalnie wszystko dochodzi od razu. W razie problemów służę pomocą. Kontakt ze mną znajdziesz na moim blogu. Po wpisaniu cyfr z S M S a naciskamy Validate, który przekieruje nas na konto i system poinformuje, że jest założone w sześćdziesięciu procentach. Aby w pełni z niego korzystać i móc przelać coiny, musimy założyć portfel, który zabezpieczamy pinem i seedem. W tym celu naciskamy Complete Your Profile Now. Teraz pora wymyślić sześciocyfrowy pin, który powtarzamy w okienku obok. Warto go również zapisać na kartce, będzie on nam służył do zatwierdzania transakcji czy wypłat, więc nie możemy go zapomnieć, po czym naciskamy Save PIN. Można powiedzieć, że jest to hasło złożone z dziewięciu słów, z tym, że jest to ważniejsze niż zwykłe hasło. Po prostu ma większy priorytet. W przypadku jakichś problemów z zalogowaniem się, bądź jeżeli byśmy w jakiś sposób utracili konto, na podstawie seedów możemy wszystko przywrócić. Jest to zabezpieczenie naszego portfela z coinami, więc są ważniejsze niż samo hasło do konta. Jeżeli ktoś nam te seedy ukradnie, może wyczyścić portfel do zera, nie znając hasła ani pinu. Dlatego nie radzę trzymać ich jako plik tekstowy na komputerze, tylko zapisać na kartce. Naciskamy Download Words, gdzie słowa zostaną zapisane na naszym dysku, po czym naciskamy Next Step. Ja osobiście usunąłem ten plik tekstowy ze słowami, bo wolę je trzymać na kartce i mieć pewność, że nic się nie stanie. W kroku czwartym system poprosi nas o wpisanie tych słów do odpowiednich miejsc celem potwierdzenia, że mamy je zapisane, po czym naciskamy Confirm. W kroku piątym pozostaje wygenerować numery portfela do kryptowaluty NASDACOIN oraz Bitcoina. W tym celu po prostu naciskamy Create przy N S D i B T C Wallet. Po wygenerowaniu system automatycznie przekieruje nas na konto. Teoretycznie mamy już wszystko zrobione i konto aktywne, lecz aby zakupić pakiet inwestycyjny, musimy je połączyć z Google Authenticatorem.
W tym celu pobieramy i instalujemy aplikację na telefon z Google Play, a na koncie wchodzimy w pozycję My Account i zakładkę Google Authenticator, po czym naciskamy Generate Secret Key. Teraz robimy screena kodu Q R wraz z kodem tekstowym i dla pewności zapisujemy kod na kartce bądź go drukujemy. Jest to potrzebne w razie zgubienia bądź uszkodzenia telefonu. Unikniemy w tym przypadku niepotrzebnych problemów, żeby go odzyskać bądź przydzielić inny. Skanujesz kod Q R lub wpisujesz ciąg znaków w aplikacji i od tego momentu co trzydzieści sekund będzie się zmieniał aktualny kod, więc musisz zdążyć go przepisać w tym okienku i potwierdzić, naciskając Enable. Jeżeli mimo wszystko kod nie wchodzi, to w aplikacji musimy zsynchronizować czas. I tym sposobem dotarliśmy do końca rejestracji, od teraz mamy w pełni funkcjonalne i gotowe konto. Jeżeli wystąpiły u Ciebie problemy bądź masz jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu oraz na mojego bloga. Jeśli zainteresował Cię ten temat, bądź ogólnie interesujesz się zarabianiem online, inwestowaniem w kryptowaluty oraz uważasz, że ten materiał ma dla Ciebie jakąś wartość, to daj łapkę w górę i zapraszam do kolejnych materiałów poświęconych tej tematyce. Więc jeśli chcesz śledzić ten kanał, to zapraszam do subskrypcji, a ja dziękuję za uwagę i pozdrawiam.